Okej, ja was poprowadzę do zwycięstwa tym razem. Mój zawiódł.
<laughs> Tak jak przedtem, tak, brawo.
Multi, Multi, przywitaj wszystkich.
Witam bardzo serdecznie z tej strony Multi... Szmata. Yy, Multi Gameplay Guy.
Ha!
<laughs> Mister Gimbus!
Nilux, ej Nilux, a ja słyszałem, że ty w ogóle nie jesteś...
Ale to nie byłem ja!
Dobra, dobra, biegniemy! Tym razem weźcie pięć tego.
Oh my god.
Czemu to jest ta sama mapa?
Pięć!
Czemu pięć?
Pięć, bo, bo pięć, bo wtedy starczy patyków, później nie będę was musiał prosić.
Jak...
Ej chłopaki, dajcie trochę patyków, bo nie starczy.
Nic ci nie dam.
Ej, słuchajcie, weźcie, we, niech ktoś opowie, co tego Nilux odwalił w poprzedniej rundzie.
Ja nic nie zrobiłem, to wy.
Bo to po prostu jest nie
Gdzie? Jest liderem, niech
No, słuchajcie,
wyobrażam.
opowiada.
słuchajcie, graliśmy poprzedni mecz, oczywiście przegraliśmy, bo oczywiście Mandzio zlamił. Um, tak, bo nie wziąć diaksów.
Ja?
E, tak więc e, Nilux, Nilux, słuchajcie, e, wpisał Team Red, prawda?
Mm. Ale zabiłem dwóch. Ja zrobiłem workbencha jak coś. Na środku.
Nilux wpisał Team Red, ponieważ chciał być z nami, prawda? Nasz przyjaciel, super i tak dalej. E, wpisał Team Red i oczywiście nie mógł nas znaleźć, co było dziwne <laughs> bardzo, ponieważ podobno staliśmy obok siebie. Co się okazało? Nilux był zielony.
M żółtych.
Tak.
Żółtych.
Daltonistwo.
W żółtych, my byliśmy w zielonych. Nie, my byliśmy w czerwonych.
Um, tak więc...
Ale to <clears throat> wy po prostu wpisaliście źle.
E, oczywiście, oczywiście.
My dobrze wpisaliśmy.
Wy, nie, wy zawiedliście.
Oczywiście.
Uwaga, od razu kładę tutaj workbencha przy
Tak,
Ja wiem, co to było!
drabince.
Zbalansowanie teamu, bo ja byłem za dobry.
o, o, racja, racja. To jest, ej, to jest, to jest bardzo dobra prawda.
Nie wiem, co ty robisz.
To jest tylko i wyłącznie jedyna prawda na całym świecie. Jeśli ktoś powie, że to nie jest prawda, to żałosne.
<laughs>
To jest naprawdę.
Żałosny.
Nie, po prostu to jest...
Kurde, nie mam workbencha tutaj, fuck.
Przecież ja tam postawiłem workbench, Nilux, błagam cię, na, na litość boską,
Trzeba było mówić.
On nie
weź
<laughs>
zauważył.
tutaj zacznij mnie słuchać, naprawdę.
Na litość boską!
Musiałem aż tak dramatycznie powiedzieć, tak.
Wiecie, co ja wam powiem? Ogólnie, ja nie wiem skąd się Nilux wziął, bo dzisiaj przeczytałem komentarz, że...
Nilux, jesteś pieprzonym gimbusem.
Słuchajcie, Nilux, y, przeczytałem w komentarzach, że Nilux nie jest w logu Creatures Craft, więc, więc nie wiem, jak moglibyśmy się...
Dwa żelaza, dzięki Mandzie.
O Boże.
Dlaczego, dlaczego z nami gra w ogóle?
Szmata.
Nie wiem, Nilux, ty nie jesteś w logu.
Co to jest vlog?
Ty wcale nie jesteś jednym założycielem. O.
<laughs>
<laughs> Nie, ja wiem co to jest, ale co to znaczy, że
Saki!
Nie w logu, tylko w logu.
nie jestem w vlogu? Logu?
Logu, obrazku.
Logo. Taki.
Creatures.
Gimbusie, zejdź tutaj, zejdź tutaj, Gimbo, Gimbo Nilux, zejdź tam.
Nie, bo mnie zakopiesz, a ja nie mam kilo.
<laughs>
<laughs> To sobie zrób. Masz, Nilux, masz drewniany kilof, wykop sobie tego, wykop sobie kamień i weź sobie ogarnij resztę.
Ale jak ja jak na, nadal nie mam.
Naprawdę, bo... Przecież rzuciłem ci kilof.
Dobra, okej, ja was zaprowadzę do zwycięstwa.
Znowu.
No,
<laughs> Proszę tylko nie to.
Ej, dajcie mi
wcześniej też...
On wie, co mówi.
żelazo.
Dajcie mi żelazo.
Wiecie co?
Sam sobie?
Kiedyś grałem w The Walls i myślałem, że wygram, po czym kliknąłem tab i tam widzę Niluxa w mojej drużynie.
Hej.
<laughs>
I ja już wiedziałem, że nie.
Boże, taki mem, nie? Taki pechowy, pechowy Nilux.
Um, taki mały twist do historii, która była wcześniej. Kto został ostatni? Kto został ostatni?
No
Na
Nie wiem, jakiś,
tylko
tamtej mapie.
jakiś...
Kto został ostatni?
dlatego, że kampiłeś.
Bo byłeś w złej drużynie, to zostać ostatni.
A kto przegrał i tak?
<laughs>
Nikt ci nie chciał.
Właśnie.
<laughs>
<laughs> Nilux, Nilux, zostaw mnie, tutaj jest moja kopalnia.
Wygrałem. Fuck this.
Mhm, bo Niluxa to obchodzi.
Fuck bitch.
Ziom.
Patrz, jak Niluxa to obchodzi, widzisz? Widzisz?
Ale okazało się,
Aha.
Fuck off, mój.
Nilux, że twój tekst Big Booty Hoe to znaczy dużo dupna motyka.
Dużo tu motyka, what?
Więc jeśli uważasz, że to jest coś bardzo amerykańskiego, to się mylisz, ponieważ tutaj chodzi o Minecrafta.
<laughs> Czemu mi kradniesz?
Minecraft.
Aha, okej. A ktoś tak mówiłem, czy...
Equipment.
Minecraft, Minecraft.
Nie, ale słuchajcie, ja nie wiem, ja nie wiem, Nilux, dlaczego ty z nami nagrywasz, skoro ty nie jesteś w ogóle na obrazku?
Ale przyje...
W jakim obrazku?
Nie widzieliście tego komentarza?
<laughs> Ja
Nie.
Widziałem ten komentarz.
widziałem.
Ja mam lagi, przyznaję się.
Co?
To nie zmienia faktu, że wygram.
Co?
Zmienia.
Ale, mm, czekaj.
Ale Nilux, a ile masz żelaza?
A mam jedenaście.
Mhm, to wygrasz.
Ja mam dwadzieścia dwie sztuki.
Wygrasz.
Dzięki.
Ja mam tylko trzydzieści dwa.
Wiecie ile ja mam?
Kurde, świeży.
O, będę brał od Mandzia.
Wiecie ile mam?
E!
Nie.
Wiecie ile mam?
Zapadła ciemność.
czterdzieści jeden.
To ci admin dał.
Okej.
Tak przegram.
O!
Zaraz zrobimy, zaraz zrobimy parę piecyków i to szyb, szybko przepalimy.
O, tu jest żelazo. Jak miło.
Dobra,
No wow,
E,
um...
tu, nie?
e, słuchajcie, to ja pozbieram tego węgla, żeby starczyło na przepalenie wszystkiego.
Przecież powinien...
Okej, Mandzio, podoba mi się. Podoba mi się twoja myśl.
Kim jest Sandeker Rixen? Ty
Jest twoim
Um...
nie jesteś z nami.
fanem i oczywiście ty go już pojeżdżasz, tak? Bo co?
Nie jesteś z nami, gówniaku.
Bo ma mało subów, tak?
A może nie nagrywa wcale.
A może po prostu chce od ciebie pikaksa?
<laughs>
Lol, that's your problem. Ale, ale ty jesteś selfish fuck.
Przecież mu wrzuciłem!
Ej, what the fuck, czego tu wszyscy łażą?
Przecież mu rzuciłem tego.
Selfish fagot.
What the fuck?
Selfish.
Ej, z- zrób...
Jesus Christ, więcej tych ludzi.
Ja tutaj stawiam, ja tutaj stawiam mój tego.
Dobra.
Tutaj jest mój...
Weź postaw jeszcze jeden.
E, sam se zrób. Twój problem.
Ale co my... <laughs>
Okej. That's your problem.
Twój problem.
Co robicie?
E, przepalamy. Bardzo ciekawe. No ej! Ej! Oddawaj mi Nilu!
Ten gimbus.
Czy Linux mu podpieprzył wszystko?
Nilu!
Tak.
Nilux, tak, naprawdę, no daj.
Ojej. <laughs> Ojej. Ej, gdzie jest mój węgiel?
Nie, nie.
Pożycz ktoś węgiel.
Nilux.
Dobra, dam ci to jedenaście, co miałeś.
Nilux, proszę cię.
Pożycz węgiel.
E, Mandzia, pożyczę sobie trzy sztuki.
Proszę, Multi, proszę.
Jasne, spoko, bierz.
Nilux, ale ja miałem czterdzieści, a nie...
Jestem fanem Xboxa, wybaczam ludzie.
E, what?
Właśnie.
Wiesz, co mi się przypomina?
I... Hmm?
Przypomina mi się stare, dobre przygody z Minecraft.
Myślałem małżeństwo.
Co?
Ej, słuchajcie, ja miałem trzydzieści dwa żelaza, z czego mi się przepaliły już dwa i ich nie ma. Inilux!
Ojej, Inilux chyba był głodny.
Inilux, to nie byłem ja, ja mam swoje.
Mister, przestań.
Ja ci dam, mister, przestań.
Um, <clears throat> zrobię coś, tylko patrzcie, okej?
Jako że, jako że w poprzednim odcinku, słuchajcie, Mandzio przegrał, um, tak, kręci, kręcimy to drugi raz. Nie, Mandzio, nie wymigujesz się od tego, że wcale nie gramy drugi raz, tylko gramy, gramy, tak, gramy.
Gramy drugi raz, przyznaję się.
I
Okay? <laughs>
To wszystko wina Niluxa, to się nie ma co tutaj obrażać.
Ja nic nie zrobiłem!
No właśnie, no właśnie, nic nie
zlagował się.
Ma ktoś węgiel?
zrobiłeś.
Słuchajcie, um, więc ja, ja w poprzednim odcinku się zareklamowałem, więc teraz też się
Masz.
Dzięki.
zareklamuję. Mogę?
Twitch T V slash Inilux.
X, X, multi, X, multi,
<laughs>
Um, <clears throat> slash Inilux.
słuchajcie, streamuję, streamuję prawie...
Streamuję The Wallsy, um, pokazuję jak wygrać.
Nie, ja streamuję to.
Mam taką serię, dobijmy do trzy tysiące końców, coś takiego.
Ej!
Co?
Um, zapraszam.
Ja to miałem powiedzieć.
I ogólnie mam jeszcze grupę na Twitchu, nazywa się Creepers Craft. Pozapraszałem tutaj tych, um, kim wy jesteście?
<laughs>
No nieważne, jakichś randomów, bo Xbox wybacza. I...
<laughs> What the fuck?
No nie, idź radzić, uważajcie, uważajcie.
Kradnie! Fuck, zarąbał mi, nara! Hej, zabijmy go.
Weź to szybko, no!
Przecież zabrałem.
What the fuck? Co za ziomek?
Nie wiem, nie znam. Czemu taka cisza nagle?
No bo przyszedł.
Bo go wyzywa, nie widzisz?
Bo ty masz... Bo nie możemy się tego...
Tam przelewam, no. Koleś przepala glinę, że...
Czy... O! Poszedł sobie!
Gdzie on jest?
Poszedł sobie!
Poszedł sobie, okej.
Ogarniacie, że, ogarniacie, ogarniacie to, że typek przepalał
Poszedł sobie. Dobra.
Wrócił!
w piecyku glinę?
Wrócił i chciał zakosić, patrz.
Jezu, naprawdę.
Um.
Jesus.
Dude.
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 Um.
Czekaj, niech on się wyloguje, ja mu tu zrobię ładną dziurę i go tu zabudujemy.
No, niech idzie kopać frajerzyna.
Weźcie go tam zakopcie. Już.
<laughs>
Nie, nie, nie! Powinien się wylogować jeszcze.
Stój tak cały czas tutaj.
Nie.
Mandzio zakopał.
Nie.
Ale teraz kop, tak, tak ciągle dawaj te klocki.
Ja daję na dół, ty na górę.
Okay.
Okej.
On będzie kopał ten. Czyli kopie, kopie z boku.
Gimbusy. Gimbusy po prostu. Dobra, kontynuując. E, założyliśmy grupę, raczej Multi założył grupę na Twitchu, Twitch T V i tam będzie na dole w opisie link, sobie zajrzyjcie. I tam ogólnie są, on, on dało się podkopuje. I tam są ogólnie streamy każdego z nas, są streamy, nie wiem, Nilux, Niluxa moje, Mistera, Blowa, Reziego i tak dalej. Tam macie po prostu wszystkie streamy w jednym miejscu.
No, no.
Co wy robicie z tym kolesiem?
No nie, po prostu...
I zawsze jeżeli ktoś tam będzie streamował, to tam zawsze się pojawia na pierwszym miejscu, że ktoś streamuje i tak dalej.
Dokładnie.
I to jest ogólnie fajne do śledzenia, ponieważ klikacie jeden przycisk śledzić i możecie śledzić nasz e, wszystkich na Twitchu za jednym zamachem. I to jest całkiem fajnie zrobione.
Aha.
I w opisie sobie znajdziecie.
Kurde, ja nie przypalę tego nigdy.
Słuchajcie, ale tak jak mówię, yy, jak ktoś chce, to naprawdę, no polecam.
What the fuck?
Streamuję dosyć dużo The Wallsów.
What the fuck?
Wyszedł.
Także...
Mhm. I ogólnie teraz chyba każdy już powoli zaczyna coraz więcej streamować, zatem warto, je, warto się tym
Aha, dokładnie.
<clears throat> Reklamy się
zainteresować.
Staramy się w sumie, staramy się w sumie rozwinąć tak tą grupę właśnie na Twitchu, tą Creatures Craft, ponieważ
poprawiły.
Mhm.
Um.
jak wiecie, Creatures Craft to nie jest tylko nazwa serii, ale to nazwa naszej po prostu ekipy, tak sobie nazwaliśmy.
Tak, wiem, i, niektórzy, i niektórzy to źle interpretują, że to jest jedynie seria i tak dalej. Nie, tutaj bardziej właśnie...
Bo jesteś, jesteśmy, ja jestem szmatą, okej?
Dobrze, nie tłumacz się już wszyscy.
<laughs> Dobrze, każdy o tym wie. I ogólnie właśnie e, mamy taką grupkę i sobie tam trzymamy się w tej grupce,
Okay?
Ej, ten koleś
<laughs>
bawimy się razem, robimy live'y.
kradnie mi.
<laughs> Ej, w ogóle ja się tutaj rozkopię.
Nie, ogólnie, ogólnie grupy, coś, to coś na
Łapko.
Ej, znalazłem tajne, tajne rzeczy tutaj.
Twitchu. Słuchajcie, grupy na Twitchu nie są czymś nowym, dlatego że w, na zagranicznej, zagra, na zagranicznej scenie Twitcha jest bardzo to
Mhm. Za granicą to one są znane. Tak.
Aha, czyli kopiujecie, tak?
popularne. Szczeg-
<laughs>
Dobra. Jest to popularne z powodu tego, że większość, większość ludzi na Twitchu um, traktuje Twitcha jako taki tak zwany full-time job, no czyli po prostu taką pracę, nie?
Pracę.
Wraca.
E, I po prostu robią takie właśnie drużyny i zbierają często na streamer house'y po prostu. I w sumie,
Mhm.
Wraca, wraca.
w sumie ja z, ja z Misterem jeszcze, ja jeszcze przed mist-, jeszcze z Misterem przed Creatures Craft w sumie myśleliśmy o takim gaming house'ie, prawda?
Wraca nasz ziomek. Tak, chciałeś ze mną mieszkać. Tłumacz się teraz wszystkim,
No, dokładnie.
No ej, ej, mi też to o tym
dlaczego chciałeś ze mną mieszkać.
<laughs> Co?
pisałeś. Mi też o tym przecież pisałeś.
Nie?
Ej, zróbcie coś z tym kolesiem, bo mnie denerwuje.
Tak.
Weź
Czy ja?
Mam ochotę go zabić.
kopaj, kop pod niego. Kop pod niego.
No wiem, ja czekaj, ja chłopie stary tutaj <laughs> stawiam klocki ciągle. On się nie może przekopać. Co idiota, Boże, naprawdę.
Czekaj. Ja mu to zara- ja mu tu zrobiłem już taką dziurę pułapkę. Niech on tylko stanie tutaj.
Ej, on chyba nie rozumie, że...
A akurat Niluxa złapałeś.
On chyba nie rozumie po angielsku, wiecie? Simply fuck off.
<laughs>
Fuck off, fuck off, bitch. Bitch.
Fugo.
<laughs>
Bitch, fuck off.
<laughs> Nie przetopię tego, bo on mi kradnie.
Fuck off, you. Fuck off, you motherfucking bitch. Ej, musimy naprawdę szybciej przetapiać, bo patrzcie ile już
Ej, przetapiaj się, ja go już tam uwięziłem.
Okej.
O.
Okej. Weź mu kilof zniszcz.
On jemu się zaraz zniszczy. Nie, koleś.
Jesteście cham.
Jest mi go nawet trochę szkoda.
Nie.
Nie, w zasadzie, nie, w zasadzie to nie jest.
Masz żelazo, on chce coś...
Nie, bo jest douchebagiem.
Masz lawę?
Proszę, proszę, proszę.
Ja idę po wiaderko i go zaleję.
Smacznego, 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 smacznego.
Przydałoby się go zabić, tak? Tylko mówię o sensacji.
Czekajcie, ja idę po wiaderko.
O, patrzcie, cieszy się, rzuciłem mu tego kakałko i się cieszy.
Mamy
Ej, słuchaj, tutaj,
No pomachał tak na mnie łapką.
maskotki, tak?
mister, tutaj masz przejście, e, jeśli chcesz, tutaj macie żelazo, możecie sobie już...
O, jaki... Jak, jaka szmata.
Co on zrobił?
Co zrobił?
Zaczął pode mną kopać.
Agresywnie się robi.
O, no,
Zrobiłem buty
Wow!
frajerzyna!
niechcący. Ilu chcesz buty?
No, dawaj, zio.
Wrzuciłem ci tam.
Kopaj się pod nim, kopaj się pod nim, znaczy kopaj się do góry!
Mam. Co, gdzie my idziemy?
E, no i tutaj macie już żelazo, tutaj w tych dwóch, możecie brać, ja idę do
Mhm. Ej, słuchajcie, ja w ogóle tego. Multi w poprzednim odcinku, nie, w tym raczej nie mówił o tym, że miał taki pomysł, żeby zrobić coś w stylu zawodów dla widzów w The Wallsy i je komentować na, właśnie na live streamie.
Właśnie.
I właśnie to byłby taki fajny, nawet wakacyjny event, zbliżają się wakacje i tak dalej.
On kradnie żelazo, ziom.
Mhm.
I chcemy, żebyście napisali w komentarzach, co o tym myślicie i tak dalej.
Czy chcielibyście? Dokładnie. Bo w sumie to może być naprawdę...
What the fuck? Koleś...
O!
Naprawdę ktoś z niebieskich się zabił.
Ja go, ja go, ja go zamorduję.
Coś z niebieskiego. Dobra, weźcie to żelazo i chodźcie na zewnątrz.
On ma jedyne żelazo. Ja mu zakoszę to żelazo. Patrz, nie dam mu przetopić.
Kradnij żelazo.
<laughs>
Jezu, i patrzcie, to są po prostu...
Eliksirek.
To, to są poważni youtuberzy, to są zawisne...
Widzicie, tak się gra w The Wallsy, tak? Nieważne, że drużyna nie ma, ważne, że my mamy.
To, to są zawisne osoby. Mhm.
Ale my jesteśmy drużyną.
No.
Cicho!
Cii.
Okej.
Nieprawda, bo my jesteśmy, my jesteśmy tylko nazwą serii.
To, to wcale nie tak, że ten koleś...
Proszę tutaj nie przekręcać tego.
Okay. <laughs> Nazwą sobie.
To wcale nie tak... To wcale nie tak, że ten koleś całkowicie nie ogarnia życia za bardzo i on nawet sobie kilofa nie umiał
<laughs>
Nie wiem, czy on ma czat w ogóle.
zrobić.
Nie wiem czemu, ale się z niego śmiejecie. I to jest bardzo niemiłe, chłopaki.
No właśnie, Multi, nie śmiej się z niego.
Yy...
Właśnie, Multi, ogarnij się, Boże! Słuchajcie, ja tutaj chcę sobie nagrać kulturalny materiał z najlepszym youtuberem, a
A.
Ej, to i tak, to i tak najlepiej dobrze, że nie wynikła dyskusja o Xboxie, bo tutaj Inilux by pokazał swoją dorosłość oczywiście.
co się okazuje? Że on nie jest najlepszym youtuberem. O, i mamy jeszcze półtora minuty, może wyniknąć.
Nie, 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 Nilux.
Xbox przebacza.
Inilux, co wolisz? Xbox One czy PlayStation cztery?
Jest, postaw ktoś piecyk.
Nie, ja się zachowam poważnie, bo Multi poprzednim razem wyzywał.
Postaw ktoś pieca. Pieca
<laughs>
Krowa.
stawiaj.
Masz, a masz fotki nagrania?
Ty złodzieju. Ty złodzieju jeden.
Mam. Mandzio ma na...
Tak, masz? Nag-, tak? Nagrałeś na mnie, nagraj na mnie filmik, co? Taki
Krowa,
Nie.
kozak jesteś?
krowożer.
No.
Ty nagraj na mnie.
Bo się... Nie.
Nagraj na siebie.
<laughs> Ej, nagram na siebie filmik.
<laughs>
Multi, ty szmato.
<laughs>
Ja, ja cię tutaj wspieram, a ty na mnie nagrywasz filmy.
Do rogu idziemy, Multi, tak?
Już nigdy.
Jaki ty
Tak.
Po, dodaj jeszcze, że jest ci smutno.
masz pomysł, bo wcześniej coś nie wyszło i wszyscy zginęli po kolei.
Słuchajcie. Nie, bo dlatego, że Mister oraz Mandzio woleli sobie biegać i razem wąchać swoje pachy, zamiast tutaj pracować.
Czo? Czo?
A chcesz do mojej pachy?
No.
Dobra, kontynuując.
Ty chcesz do mojej pachy.
Chodź tu do rogu.
Położę tory.
Słuchajcie, już troszeczkę jesteśmy po konferencji pewnie ciekawej o grach.
Patrz, idzie super bojowy.
<laughs>
<laughs> Ej,
<laughs>
Ej, słuchajcie.
wypuszczamy go pierwszego.
Powiedzcie, na co wy się zdecydujecie, jeżeli będziecie kupować, albo byście woleli Xbox
Na co, tak. Na co.
PlayStation, PlayStation.
One czy PlayStation cztery?
PlayStation.
Wish, maty!
Ale w ogóle... <laughs> Nintendo! <laughs> Ale w ogóle to tego, micro, jak ten Microsoft, jak tego wszystko. Hmm, nasza polityka jest bez sensu.
A wiesz co, oni po prostu...
Hmm, gracze nas nie lubią.
No nie, oni byli smutni.
Wiem, zróbmy wszystko co PlayStation, tak.
Nie, oni chcieli dać szansę, żeby Play, na, wiesz, więcej sprzedaży miał w pierwszy tydzień, a nie zniszczyć go.
<laughs> Tak, a najlepsze były reakcje na E trzy, wiecie, tam cenę podają.
Ale to specjalnie, to było podłożone, podłożone.
Tak.
Tak.
Tak, tak, tak.
Żony, sranie w bani.
A, zazdrościsz, że nie?
Było ten, tego. Microsoft, nie? Tam podaje co oni tam, uuu, tam w tle taki random guy. My Xbox One sucks! <laughs> Dobra, biegniemy na środek!
To fanboy. Gdzie?
Kop-, kopaj diaksy, kopaj diaksy. Uwaga, idzie! Napieprzamy się, napieprzamy, napieprzamy! Napieprzać, chodźcie tu!
Teamfight.
Team fight!
Team fight jak nic. Ej, dostałem!
Dobrze, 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 ciśniemy, ciśniemy!
Gdzie tu
Nice!
Dobra.
ciulu?
Dobra, nie, niech ktoś idzie po diamenty.
O, Maciek tam biega. Bije typa, bije typa pod wodą, pomocy!
Ja tamtego, ja tamtego biję, co tam...
G G! Jest! Woo!
Okej, za nami jest, za nami jest, chodź. Ja nie...
Ja tego, co miał łuk, biję.
Multi, wracaj.
Dobra, lecimy, lecimy, dawaj, dawaj. Lecimy do niego.
Bo on idzie po diamenty, idzie.
Wiem.
Tutaj koleś miał łuk, ja od niego
Dobra, chodź.
Szybciej! Dawaj, korzystamy z okazji.
uciekam, nie będę się z nim bił.
Bije drugi.
Uwaga!
Yeah!
Biegnie kolejna ekipa.
Nie, pięknie. Jeszcze tu jeden.
Kolejna ekipa biegnie za nami.
Chodź tu, geniusz.
Jestem pro. Mówiłem,
Pięknie.
Nice!
że prowadzę?
Nice. G G.
Poprowadziłem.
G G.
Ta, poprowadziłem.
Diaksy, ludzie. Idę ci pomóc!
Kapitan Nilux.
Um, plecy, plecy, ziomy.
Dobra, dawajcie na niego, dawajcie, dawajcie, dawajcie. Ja go już wykończę, ja już go wykończę.
Pięknie.
Ej, plecy, ziomy, bo mnie zabija.
On jest już mój.
Ała, nogi, no.
No ała, ała, ała.
No, what the fuck?
Lub ucieka!
Na poważnie, Nilux? Na poważnie?
Nie, nie poważnie, nie.
Na poważnie, na poważnie, no niby.
No właśnie, ja tak myślę, że chyba na niby.
Kurde, i specjalnie tak zrobiliście, że ja...
Nice!
Pięknie. Jeden tu poleciał.
G
Tak, ładnie, Multi.
Wiedzieliście, że ja to wygram. Wiedzieliście, że ja to wygram.
G, G, G. Kurczę, Nilux, no szkoda, że padł.
Mhm.
<laughs> Też.
Jeżeli, jeżeli jest wam smutno, że Nilux spadł, to do swojego komentarza na temat tych zawodów The Wallsów napiszcie, że jest wam smutno, naprawdę.
Nie, ale ja wam powiem, jak padłem, okej? Chciałem, chciałem rzucić gościa. Ej, chciałem...
Przykro, że
No, smutno mi się.
Patrz, wiesz jak zginąłem?
Nilux spadł.
Chciałem rzucić gościa trucizną i samego siebie rzuciłem.
<laughs>
Co?
No, pros, po
Co?
Ej, tak, a właśnie,
prostu
<laughs>
zapomniałem powiedzieć, że niektóre y, potki nie działają tak dobrze, jak mają działać w normalnym Minecrafcie.
pros. Gdzie będzie?
Wiem, widzę właśnie.
Mhm.
Ej, dobra, chodź, zdobędziemy te diaksy, nie? Chroń mnie, ja będę zdobywał.
Gdzie są diaksy?
Um, będę wam kibicował, nie?
Dobra.
Dobra.
Jestem, jestem, jestem.
Uwaga, Kop, y, ten, chrońcie mnie, nie?
Kurde.
Ej, słuchajcie, może zamurujmy tutaj po prostu wejście do tego, oni będą musieli rozkopać, a my sobie wykopmy diaksy na spokojnie.
Ej, diaksy spadają, łapcie diaksy.
Mam diaksa.
Kurde, to jest nie fair.
Łap, macie diaksy?
Tak, mamy.
To wszystko fanboye playa.
Jednego, całego jednego diaksa mam.
Ile
Dobra, jestem tutaj pod
A,
rozkopałeś?
tym.
dobra.
Ja nie wiem, ile ja mam diaksów.
Tylko V I Powie mogą spektaj spektować.
Zaraz zobaczę.
Tutaj, uwaga, pod wami, pod wami. A, dobra, ja wszystko wziąłem.
No, no, no to spoko.
Mam cztery diaksy, dobra, na, mm, po...
Koleś tam sobie stoi na moście i czeka po prostu na nas.
Masz tu, Mandzio, masz tu, Mandzio, chodź.
Multi, multi jak
Kto chce diaksa? Kto chce diaksa?
Czekaj.
zginę, a multi jak zginę i wy wygracie nadal, to
Mam jednego.
Ja nie mam ani
zaliczamy
Ej,
jednego diaksa.
wygraną.
idą do nas, idą do nas! God damn it, postaw workbencha. Gdzie jest workbench? Macie workbenchy?
Mam.
Nie, nie.
Yy, chrońcie mnie, ja szybko zrobię te.
Masz, masz mój patyczek? Rzucam tutaj patyczek.
Dobra, mam, mam.
Ej, bo ja chcę stąd wyjść.
Łap, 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 szybko.
Mam diaksa.
Dziękuję.
Łap, łap. Masz?
Co prawda mam mało serduszek, ale trudno.
Masz? Mam mało też serduszek, czekajcie, może jakoś inaczej to rozegramy, czy coś.
Nie, musimy na nich polecieć, słuchajcie, musimy na nich bić.
Poczekajcie, czekajcie. Ale na shifcie, na shifcie, na shifcie. Może poczekaj. Idziesz, mister?
Idę, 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 tylko stąd wyjdę.
Goddamn mister!
Jesus.
Szybko, szybko. Patrzcie na ten, patrzcie.
Będzie hipster czy mister?
Hipster mi mixter.
Yy. Ej,
<laughs>
Gdzie oni są?
yy, zdobądźmy żarcie.
Mhm, myślę, że tak.
Yy.
Myślę, że powinniśmy sobie żarcie na początku ogarnąć.
Trzeba znaleźć krowy.
<laughs>
Biegniesz za jedną. Ej, to jest dwóch kolesi, what the fuck.
No wiem właśnie. Dobra, rzucamy się na nich wszyscy, dawajcie.
Ej, przecież oni mają wywalone, oni w ogóle nie ogarniają życia.
Dawaj, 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 dawaj! Nie, dobra, e, skróć ich, skróć ich z drugiej.
O, obudzili się.
Z drugiej ich skróć.
Skróć ich z drugiej.
Drugą.
Biegnę, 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 a raczej płynę.
Dawaj, dawaj.
Jeju, Multi, ty strasznie do przodu jesteś. Mister jest strasznie daleko za tobą, uważaj.
Strasznie do przodu.
No bo tak.
Dawaj, dawaj, dawaj! Walę typa, wa...
Nikogo tam nie ma!
Stra-
Jeszcze.
Kolej za mną biegnie, Multi obróć się!
Dobra.
Albo krowa.
Rozdapiłem, rozdupiłem. Gdzie?
Tu jest koleś.
Brawo, Multi.
Na wysepce.
Nie mam, nie mam biegu, nie mam biegu.
Um, wygrywamy, tak? Bo czerwoni pierwsi są.
Zabijcie. Ta.
Spoko.
Wow, naprawdę?
<laughs> Żółty jeden został.
Obaj.
O, naprawdę?
<laughs> Żółty jeden został.
Obaj, what the fuck.
Mister, czemu mnie biłeś? Mister, czemu mnie biłeś?
Niechcący.
<laughs>
Ale nie, tutaj nie da się zadawać swoim.
Nie? No to ten koleś się...
A Mandzio, jesteś...
A, ja się bałem, żeby mistera nie bić. Dobra, słuchajcie.
Mus...
Goddammit.
Ja jeszcze, nie, jeszcze poczekam, bo wy wygracie, co nie?
Mandzio. Mandzio.
No.
Ile ich są? Siema, Inilux. Czy ty jest?
Czekaj.
Siema.
I widzisz, widzisz, kto jest najlepszym graczem teraz? Nie
No ja.
Jo.
ma, nie ma Niluxa, to idzie.
Nie, ja zabiłem, ponieważ ja się bałem, że mistera mogę walczyć.
Tak, ich jest, y, ich jest trzech, nie wiem, czy damy radę, chociaż czekaj, trzeba to rozegrać po mojemu. Zbudujemy wielkiego penisa z cobblestone'a i odwrócimy ich uwagę.
Mam pięćdziesiąt pięć sztuk.
Masz T N T?
O.
A skąd ja niby mam mieć T N T?
Masz? No nie wiem, no każdy normalny gracz ma.
Słuchaj, mister, wiesz co? Zacznij nagrywać swoją perspektywę teraz, jak możesz, okej?
Właśnie.
Ja cały czas nagrywam.
A, okej.
A przesłałeś mi ten fragment?
Kurde.
Ja cały czas <laughs> nagrywam.
No to prześlesz mu fragment, żeby nie, wiesz, nie
Spoko to.
Okej.
było...
Ja zawsze nagrywam
A?
To spoko.
wszystko, co, co gram.
O, tam jest typ, tam jest typ, dawaj go, dawaj go, mister.
Biegnę, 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 tylko głód mi się zaraz
Mandzio, Mandzio,
Idą, idą.
skończy.
Mandzio.
Mhm.
Idą.
Um, popatrz się w drewno.
On się z kimś tam leje.
O!
Ale w drewno się popatrz.
Ha, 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 ha.
Wywaliło mnie.
Lej go!
Wywaliło mnie, mister.
Zabiłem kolesia, co?
Nice, dobra, już jestem.
Dobra.
On tu ma jakąś potkę.
O, tu jest, do... Jest!
E!
Woo!
Jest! Wygrałem!
Nice! Haha!
Jest! Nice, G G.
Wygrałem. Aha, wygrałem.
G G.
Dobra.
Prowadziłem to.
Masz pierwszy swój mecz, który wygrałeś.
Tak.
<laughs>
Ale...
Chodźcie wszyscy obok T N T i tam się ładnie pożegnamy. Chodźcie, chodźcie.
Okay.
Ale nie widzę was. Aha, okej, dobra. Nie. Nie.
Widzę krowę.
Ej, będę widział siebie, ponieważ ja wstawię perspektywę mistera teraz, o tutaj w tym momencie.
<laughs>
Będę widział siebie.
Jej.
Na razie to Inilux tutaj stoi na samym środku.
Dobra, pożegnajcie się ładnie. Od mojej lewej.
Um, multi...
Szmata multi.
<laughs> Multi gameplay, multi gameplay dollar, dollar swag,
Jakiś gość nam się wpali.
<laughs> Doral.
pozdrawiam.
A mi, a ten, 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 a zombiak?
<laughs> Doral.
Zombiak, pożegnaj się. Dobra. Zatem do zobaczenia i mister.
Pa, pa.